Pokażę Ci teraz, jak obliczyć tego typu zadanie. Pierwszą rzeczą, jaką musimy to zrobić, to zamienić tutaj te ułamki w postaci liczba ułamek na ułamki niewłaściwe. Czyli tutaj zastąpimy tę dwójkę dwa do pierwszej, siódemkę siedem do pierwszej, piątkę pięć do pierwszej i dodamy tę resztę. Dobrze, jak już zrobiliśmy taką zamianę, to trzeba teraz dodać te ułamki, tak żeby dostać tutaj jeden ułamek zamiast dodawania ułamków. Czyli robi się to tak zwaną metodą motylka, czyli to jest ten licznik razy ten mianownik. Tutaj ten znak, czyli dodać ten licznik razy, przepraszam, ten licznik razy ten mianownik. No i w mianowniku mamy mnożenie tych dwóch mianowników. No dobra, zatem to przekształcę do tej formy. Tutaj mamy dwa razy osiemdziesiąt jeden, dodać jeden razy trzydzieści cztery, a tutaj mamy jeden razy osiemdziesiąt jeden. Tutaj tak samo, siedem razy dziewięć, dodać jeden razy jeden i tutaj jeden razy dziewięć. No i tutaj pięć razy sto dwadzieścia pięć, dodać jeden razy sto cztery i jeden razy sto dwadzieścia pięć. Obliczmy to kalkulatorem. To otrzymuję tutaj takie liczby. No i teraz można przeprowadzić standardowy trik z pierwiastkami, czyli zapisać jako pierwiastek z licznika przez pierwiastek z mianownika. Sobie przepiszę do następnej linii i to zrobię. Na tym etapie te wszystkie liczby musimy zamienić na ich czynniki pierwsze. To w następnym kroku. Otrzymujemy tutaj tak, coś takiego. Tutaj zapomniałem pierwiastków trzeciego stopnia, to uzupełniłem. Tutaj mamy jeszcze jedną rzecz, że mamy mnożenie dwa do drugiej, siedem do drugiej, zatem możemy skorzystać z takiej samej zasady, jak mamy przy dzieleniu. To znaczy, że jeśli mamy pierwiastek z jakiejś tam liczby razy jakąś inną liczbę, to możemy równie dobrze to zapisać jako pierwiastek z takiej liczby razy pierwiastek z takiej liczby. Tutaj stopień pierwiastka nie ma znaczenia, tak przykładowo. Czyli to możemy równie dobrze zamienić jako pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z Tutaj siedem, znaczy z dwa do drugiej razy pierwiastek z siedem do drugiej. No i w tym momencie te pierwiastki zamieniamy na odwrotności wykładników, czyli powiedzmy umówmy się, że to wszystko, co jest pod pierwiastkami, jest w nawiasach, no i zamieniamy te pierwiastki na odwrotności. No i jak już mamy to rozpisane w tym postaci, no to mamy tutaj mnożenie wykładników, czyli tutaj mamy dwa razy jedna druga, czyli tak naprawdę to są dwie drugie, a dwie drugie to jest to samo co dwa przez dwa, czyli jeden. No i w ten sam sposób postępujemy tutaj z całą resztą tych wykładników. Więc to też zrobię teraz. No dobrze, no to teraz zamieńmy tutaj te potęgi na normalne liczby, czyli trzy do drugiej to jest trzy razy trzy, dwa do trzeciej to jest dwa razy dwa razy dwa, no i tutaj tak samo. Ok, teraz tutaj mamy dzielenie ułamków, czyli zastąpimy to mnożeniem ułamków, od, zamieniając licznik z mianownikiem. Tutaj mamy z kolei mnożenie ułamków, czyli licznik razy licznik, mianownik razy mianownik. No tutaj można z kalkulatora po prostu. To jest sto dwanaście. Dalej mamy tutaj dodawanie ułamków. Jest ta kolejność, ponieważ to dopiero jest poza nawiasem, czyli znowu tam metoda motylka, to razy to, to razy to, a tutaj to razy to w mianowniku. To razy to, to razy to i to razy to. No i już wszystko w tym nawiasie rozwiązaliśmy, więc po prostu to mnożymy. No i mnożenie ułamków licznik razy licznik, mianownik razy mianownik.